Wszystko to było. Nie ma nic. Nie ma nic, kurwa.
Co ma być?
Nie ma nic. No co? No zobacz, co się dzieje. To był, kurwa, to było to była woda z sokiem, kurwa.
Co? Co?
To była woda z sokiem, stary.
Co ma być?
Kurwa, ty to jesteś dobry, kurwa. Ten Czesiek jesteś, kurwa. Zobacz, Cześka, strzyżenie 15 zł. O, poszedł. Kurwa. Z tym Cześkiem, kurwa. Czesław, kurwa. Żeby jak najdłużej Czesław pożył. Tu się urodziłem, to miałem swoją chałupę. Na tym przystanku. Cześć! Na tym przystanku to było. O, tu na tym przystanku. Proszę bardzo. Ty nie pamiętam, bo ty się nie rodziłeś jeszcze. To wszystko było moje terytorium. Tu mieszkałem, tu chodziłem do Wojtka Lisowskiego na trzecie piętro. Pamiętasz to? Nie, nie pamiętam, co to trzecie piętro. O, widzisz, trzecie piętro tam było. Wszystko było. Wszystkich ludzi tu znałem. A teraz na Widzewie Wschodzie jestem zamknięty. Nikogo nie znam, nikogo. Nikt mnie nie interesuje. Zaplątałem się wobec siebie. Aha, dobra. Wobec siebie się zaplątałem. Jestem taki kurwa skryty jak chuj. Oj, przepraszam. Ja? Zobaczysz chłop. Chodziło o to, żeby nie mówić komuś, że ktoś kurwa nieźle robi. Bo jak ktoś komuś powie, bo to był mój dom, zobacz, stary, ty tu jeszcze się nie rodziłeś. Widzisz ten Z10 tutaj co stoi, to. Ta prychła to nie jest prychła. O, tu stoi ten Volvo, ten Solaris. To tutaj był mój dom. I to było moje miejsce urodzenia, moje miejsce przysporzenia. Tramwaj leciał na dół. Było tak, że wstrząs się tramwaj. O, wstrząs się to i jechał autobus. Gdzie są tramwaj? O.
Wszystko pan powiedział.
Tak. Kocą chodziło. Ten kurwa zajebał.